Pomelo Health Podcast to cykl spotkań z ekspertami z różnych dziedzin. Rozmawiamy na tematy zdrowego stylu życia. Sponsorem podcastu jest catering Pomelo. Jak się ma ten perfekcjonizm właśnie do tego, że każdy może spróbować i że fokusujemy się na tym, co czujemy? Co jeżeli ja czuję, że mi jest kompletnie niewygodnie, nawet w najbardziej podstawowej wersji pozycji asany?
I znowu bym odwołała się do tego takiego wykresiku, w którym idziemy sobie naszą drogą gdzieś do jakiegoś celu. Ten cel być może się nawet nigdy nie pojawi, ale to bycie perfekcyjnym, czy dążenie do jakiejś perfekcji jest
Częścią tego procesu po prostu.
częścią procesu, właściwie każdego procesu jakiejś formy ruchu. Jeżeli zaczynamy na przykład, nie wiem, idziemy na płaski brzuch i <laughs> zaczynamy robić brzuszki, no to na samym początku jest nam ciężko zrobić jakikolwiek brzuszek. Zamiast brzucha czujemy karczycho. Zamiast pięknego, wysportowanego ciała czujemy tylko, że nas zaczyna boleć odcinek lędźwiowy. Ale wraz z upływającym czasem, wraz z poprawianiem naszej techniki, przestajemy czuć, że coś nas boli, jakieś karczycho czy dolne plecy. Zaczynamy czuć, że mięśnie brzucha zaczynają być coraz mocniejsze i dążymy sobie do tej naszej jakiejś perfekcji. Czy to mówię teraz, że tą perfekcją to będzie kaloryfer na brzuchu? Nie, ale kroczek po kroczku jesteśmy coraz lepsi. Tak samo w jodze. Kroczek po kroczku zaczynamy sobie od łagodniejszych asan, a wraz z upływającym czasem dostajemy od ciała, jeżeli regularnie ćwiczymy, prezenty. Ja to tak sobie nazywam. Nie skupiam się na tym, jak ma wyglądać pozycja, do której dążę, ale skupiam się na tym, żeby dążyć. I kiedy dążę regularnie, ja osobiście codziennie, to wraz z upływającym czasem ciało daje mi różne prezenty. A to dotknę do stopy, a to bardziej ugnę nogę w kolanie, może za coś chwycę, może utrzymam się dłużej w pozycji balansowej. To są kolejne prezenciki, które codziennie jakieś dostaję od swojego ciała. Czasem bywa tak, że jakiś prezencik się cofnie w ciele i to też jest w porządku. Jeżeli praktykujemy regularnie i sumiennie, to wraz z upływającym czasem, tak jak na przykład na tych moich filmikach na Instagramie, ciało da nam taki prezencik, że bez bólu i właściwie to całkiem z przyjemnością założymy nogę za głowę.
Albo dwie.
Albo dwie. Ale czy to jest celem? Nie, oczywiście, że nie. Celem jest ta droga, której sobie dążymy.
Tak, a jeszcze wracając do końcówki twojej wypowiedzi, w której powiedziałaś, że ktoś Robi pozycję i w żadnej nie czuje się komfortowo i wygodnie. To jakby ja tutaj bym dodał to, że właśnie w trakcie naszych zajęć bardzo dużą uwagę skupiamy na tym, by dawać różne warianty tej samej pozycji, dawać opcje do zatrzymania się i niekiedy jest to przede wszystkim największa praca dla naszej głowy, praca z naszym własnym ego. Dajemy na przykład 3 warianty danej pozycji, a często nasza głowa nam podpowiada, no nie rób najłatwiejszej, rób mocniejszą i przez to jest nam często niewygodnie. I często ta praca właśnie uczy nas tego, żeby powstrzymywać swoje własne ego, nie dążyć do tego, żeby za wszelką cenę być lepszym, nie patrzeć na sąsiada, sąsiadkę obok na macie, dotyka do palców stopy, to ja też będę próbować, tylko powstrzymać się trochę przed tym, zrobić może ten łatwiejszy wariant zasugerowany przez nauczycieli, pozostać w nim i dzięki temu jakby znaleźć swój własny komfort, a niekoniecznie konkurencję z tą drugą osobą obok.
Posłuchaj całej rozmowy Pomelo Health Podcast na naszym YouTubie.